Zaczynamy Studio P A P. Jarema Jamrożek. Dzień dobry. Moim Państwa gościem jest Marcin Krzyżanowski, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, Uniwersytet Jagielloński. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Marcinie, w nocy doszło do izraelskiego ataku z powietrza na centrum Bejrutu, w centrum stolicy Libanu. Doszło też do ataku na cele w Damaszku w Syrii. Czy te ataki ze strony Izraela pańskim zdaniem są coraz odważniejsze?
Zdecydowanie tak, aczkolwiek nie są, nie są niczym nowym, to ich częstotliwość i intensywność świadczy o tym, że kolokwialnie mówiąc Izrael zaczyna się coraz bardziej rozkręcać.
Czy to oznacza również, że Benjamin Netanyahu jakby jest poza kontrolą i kolejne jego działania mm, no już nie podlegają jakby takim przewidywaniom?
Aż tak źle nie jest, natomiast faktem jest, że premier Netanyahu i kierowany przez niego rząd co, coraz bardziej ignoruje zarówno międzynarodową opinię publiczną, jak i zdanie swoich sojuszników, w szczególności Stanów Zjednoczonych.
Czy jest takie poczucie, że atak Hamasu z siódmego października dał też e, premierowi Izraela takie zielone światło do e, pełnoskalowej wojny? Czy do tego tak naprawdę e, zmierza Izrael? Czy to są cały czas tylko e, wybrane punkty mające na celu, no właśnie co, nastraszyć?
Wydarzenia z siódmego października, czyli terrorystyczny atak Hamasu na Izrael, wyzwolił w izraelskim społeczeństwie bardzo duże poczucie krzywdy i chęć zemsty. To oczywiście daje rządowi premiera Netanyahu dużo większe możliwości, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o podejmowane działania. Agresywne bądź asertywne działania Izraela pozwalają przypuszczać, że tym razem rząd izraelski postanowił raz na zawsze rozprawić się z zagrożeniem ze strony Hezbollahu i innych organizacji terrorystycznych operujących u jego północnych i wschodnich granic. Póki co nie doszło jeszcze do otwartego konfliktu z żadnym z państw, jednakże bieżące napięcie na linii Izrael-Iran nie pozwalają spać spokojnie.
No, z, z drugiej strony, jak na to reaguje e, społeczeństwo izraelskie? Jakie można mieć poczucie, jeżeli e, walki toczą się jakby na, na, na tak wielu frontach?
Zdecydowanie tak. Izrael jest tutaj swego rodzaju oblężoną twierdzą, zarówno zagrożoną zarówno w, na południu, jak i na północy i z niespokojnym wschodem. Tak właściwie jedyna w pełni bezpieczna, w pełni spokojna granica Izraela to ta, to linia brzegowa Morza Śródziemnego.
I społeczeństwo um, izraelskie pańskim zdaniem podchodzi do tego, no właśnie w jaki sposób, jeżeli, um, czy, czy jest takie poczucie, nie wiem, sprawiedliwości, że po tym ataku z siódmego października ta reakcja jest odpowiednia, czy, czy jest takie poczucie, że gdzieś te, te wszystkie kroki poszły za daleko, że odpowiedzią na akt terrorystyczny jest no właśnie otwarcie tak, tak wielu um, frontów?
Społeczeństwo izraelskie jest bardzo podzielone wewnętrznie, w zależności od poglądów politycznych, w szczególności opinii na temat premiera Netanyahu. Postawa i opinia poszczególnych Izraelczyków mogą się różnić. Jednakże generalnie społeczeństwo izraelskie popiera agresywne działania wymierzone przeciwko terrorystom i odczytuje je jako sposób na zabezpieczenie Izraela na przyszłość.
Czy jakie jest w takim razie pańskim zdaniem odczucie ze strony krajów, na które te bomby izraelskie spadają? To znaczy w jaki sposób Iran, w jaki sposób inne państwa reagują? Czy to jest tak, że mają poczucie, że jest to wymierzone w Hamas, w Hezbollah? Czy, czy mogą mieć poczucie, że no jest to już bezpośrednio wytoczenie dział, no choćby nawet przeciwko po prostu całemu Iranowi?
W przypadku Libanu sprawa jest najbardziej skomplikowana. Liban jest krajem bardzo spolaryzowanym, podzielonym między stronnictwa szyickie, sunnickie i chrześcijańskie. I w zależności od tego, którego Libańczyka spytamy, jego opinia na temat Hamasu będzie inna. Jednakże pomimo pewnej radości wyrażanej w szczególności przez chrześcijan z porażek Hamasu, to izraelskie bombardowania Bejrutu oraz lądowa operacja, no, lądowa ofensywa na Liban spotykają się z, ze zdecydowanym sprzeciwem, niechęcią oraz oczywiście strachem. W przypadku Syrii to niechęć jest, jest jednoznaczna, w przypadku Iranu podobnie. W wyżej wymienionych krajach panuje niepewność co do dalszych losów, w szczególności da się to zauważyć w Iranie, który wyczekuje spodziewanego izraelskiego odwetu.
No właśnie, no i tutaj pojawia się również pytanie, co może być celem tego odwetu. W tej sprawie już głos zabrał no, między innymi prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden, który jakby zasugerował, że mm, cały czas Stany Zjednoczone są najwierniejszym sojusznikiem Izraela, ale nie będzie zgody między innymi na atak na irańskie obiekty, które wykorzystują Teheran w programie nuklearnym. To oznacza, że, że jakby no, Trudno powiedzieć, żeby, żeby Izrael miał tutaj pełne poparcie swoich działań ze strony Stanów Zjednoczonych.
Zdecydowanie, zresztą administracja amerykańska niejednokrotnie podkreślała, że oczywiście nie zostawi Izraela <clears throat> samego, aczkolwiek, aczkolwiek pełne wsparcie amerykańskie ogranicza się do obrony Izraela przed atakami. Natomiast Stany Zjednoczone zapowiedziały, że nie udzielą wsparcia w ataku na Iran, gdyż chcą uniknąć eskalacji konfliktu. To, co może być celem jest tego odwetu izraelskiego, jest otwartą kwestią. Część izraelskich komentatorów i polityków wzywa do zbombardowania właśnie obiektów związanych z programem nuklearnym. Część uważa, że celem powinny być instalacje naftowe, tak żeby zahamować, zahamować wpływy do budżetu irańskiego. Część komentatorów uważa, że Izrael powinien się ograniczyć do celów militarnych i zniszczyć izraelską, irańską obronę przeciwlotniczą. Na chwilę obecną w łonie rządu izraelskiego trwają bardzo burzliwe narady na ten temat i ostateczna koncepcja nie została jeszcze wybrana.
Proszę pańskim zdaniem powiedzieć, um, czy, czy premier Izraela um, jest, jest człowiekiem, który nie cofnie się przed jakby takimi radykalnymi działaniami? Jaki jest, jaki jest jakby podział sił tutaj? Czy, czy jest tak, że, bo pan mówi o, o samym podziale jakby wewnątrz, rozumiem, rządu izraelskiego, ale zastanawiam się, jakie poparcie w tym momencie dla swoich decyzji ma Benjamin Netanyahu?
Mhm.
Czy to jest tak, że um, um, jego działania spotykają się z aprobatą, czy bardziej z krytyką?
Generalnie z aprobatą pomogło mu w tym przede wszystkim, pomogły mu w tym przede wszystkim spektakularne sukcesy w walce z Hamasem, czyli zarówno eliminacja kierownictwa, atak pagerowy, jak i tam wisienka na torcie w postaci, w postaci zabicia Hasana Nasrallaha. To pozwoliło mu odzyskać zaufanie części społeczeństwa izraelskiego. Oczywiście wciąż ma zagorzałych krytyków, wciąż ma bardzo potężny elektorat negatywny, ale jeśli chodzi o poparcie społeczne, to odbił się bardzo mocno od dna i w tym momencie ma poczucie, że może pozwolić sobie na więcej. Jeśli chodzi o to, czy jest człowiekiem, który nie cofnie się przed eskalacją, który nie cofnie się przed niczym, najprawdopodobniej tak, zwłaszcza jeśli wziąć pod uwagę, że w, w jego koalicji zasiadają bardzo agresywni radykałowie typ w pokroju Ben-Gwira i Smotricza, którzy będą dodatkowo popychać go do działania i zachęcać do radykalnych, radykalnych kroków.
To są plotki, to są pogłoski, czy coś faktycznie jest na rzeczy, kiedy e, mówi się o tym, że podobno Iran próbuje negocjować ze Stanami Zjednoczonymi, żeby, no właśnie, co osiągnąć? Odwieść Izrael od e, zbyt radykalnych, zbyt daleko posuniętych działań?
Takie zakulisowe, zakulisowe negocjacje pomiędzy Iranem a Stanami Zjednoczonymi, bardzo często prowadzone za pośrednictwem Omanu czy Iraku oraz Szwajcarii, nie są, nie są niczym nowym. Są zasadniczo stałym elementem stosunków międzynarodowych w regionie. Iran obecnie nie tyle negocjuje, co wysyła bardzo dużo stanowczych ostrzeżeń do Stanów Zjednoczonych, które oscylują wokół tematu ewentualnych ewentualnej odpowiedzi irańskiej na atak Izraela. Irańczycy zakulisowo grożą destabilizacją całego regionu.
To może się e, wydarzyć, może być tak, że... Um, to ja zacznę inaczej. Czy istnieje w ogóle taka możliwość, że Izrael koniec końców zostanie trochę sam na polu walki, że Amerykanie dojdą do wniosku, że te działania Izraela idą zbyt daleko, że zginie, ginie na przykład zbyt wielu cywilów, ponieważ no, te ataki, choć precyzyjne, wiadomo, że mm, niosą za sobą również ofiary wśród e, cywilów. Czy istnieje jakaś taka czerwona linia, za którą e, Amerykanie jakby już nie, nie będą wspierać Izraela?
Na pewno taka granica istnieje, aczkolwiek jeszcze, jeszcze bardzo daleko do jej osiągnięcia. Tutaj, o ile Izrael nie zdecyduje się na coś naprawdę ekstremalnego, jak na przykład użycie broni nuklearnej czy coś w tym stylu, to Stany Zjednoczone nawet z dużą niechęcią, nawet przy dużej dezaprobacie społecznej będą wciąż sojusznikiem Izraela.
Mhm.
Natomiast, jak już wcześniej wspomniałem, to wsparcie i pomoc jest ograniczone do defensywy. W atakach na Iran Amerykanie nie mają na razie ochoty pomagać.
Czy, czy jakby celem samego Izraela jest i, i na ile to jest możliwe, wyeliminowanie Hamasu i Hezbollahu za pomocą e, nalotów? Czy to, to, to w ogóle wydaje się być realne?
Cóż, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Początkowo, początkowo nikt nie zakładał aż takich, aż tak daleko idących sukcesów w walce z Hamasem. Początkowo, początkowo zamierzano Hamas i, przepraszam, Hezbollahem. Zamierzano Hezbollah osłabić, nieco odrzucić od, od granicy, ale okazało się, że penetracja wywiadowcza organizacji jest dużo głębsza niż przypuszczano. Okazało się, że kierownictwo jest łatwiejszym celem. W związku z tym narodził się pomysł, że może oto, oto jest szansa, żeby raz na zawsze, raz na zawsze to zagrożenie wyeliminować.
I to jest celem właśnie e, premiera Izraela? Raz na zawsze wyeliminować Hamas i Hezbollah?
Prawdopodobnie, do, prawdopodobnie natomiast bardziej, bardziej Prawdopodobne mi się wydaje to, że premier Netanyahu nie ma żadnej długofalowej, dalekosiężnej strategii i działa raczej, raczej reaktywnie na to, co się dzieje.
To jeszcze na koniec zapytam, czy pańskim zdaniem jesteśmy blisko pełnoskalowej wojny, czy wręcz odwrotnie?
Jesteśmy najbliżej w, w ciągu ostatnich dwudziestu lat. Od co najmniej dwudziestu lat nie byliśmy, nie byliśmy tak <clears throat> blisko otwartej i pełnoskalowej wojny, w szczególności między Izraelem a Iranem.
To może trochę pójdę za daleko, ale proszę powiedzieć, czy w związku z tym, gdyby doszło do e, takiej e, wojny, to amerykańskie społeczeństwo nie byłoby w stanie już zaakceptować pomocy i Ukrainie, i Izraelowi jednocześnie, bo koszty choćby nawet tej pomocy mogły być zbyt duże i rozumiem, że to już nie do końca pana działka, ale czy, czy wyobraża pan sobie sytuację, w której na przykład Amerykanie odwracają się od Ukrainy, żeby pomagać Izraelowi?
Jest to technicznie możliwe, teoretycznie możliwe, natomiast w praktyce zaangażowanie, zaangażowanie Stanów Zjednoczonych w pomoc Izraelowi nie będzie jakoś drastycznie zwiększone, gdyż już jest bardzo duże i Stany Zjednoczone są w stanie, kolokwialnie mówiąc, uciągnąć obydwa kierunki, przynajmniej jak do tej pory.
Panie Marcinie, bardzo dziękuję za to spotkanie, za tę rozmowę. Marcin Krzyżanowski, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu, Uniwersytet Jagielloński, był moim i państwa gościem. Kłaniam się i dobrego dnia życzę. To było Studio P A P. Dziękuję również państwu i do zobaczenia.